Mit o Tezeuszu i Ariadnie.
W labiryncie zbudowanym przez genialnego budowniczego Dedala, król Krety, Minos, umieścił swojego syna. Zrobił to, ponieważ jego syn był potworem, paskudnym i wrednym, pół bykiem, pół człowiekiem, Minotaurem. Ateńczycy mieli obowiązek corocznie oddawać siedem dziewcząt, siedmiu chłopców na żer Minotaurowi.
Och nie. Znowu musimy oddać na żer Minotaurowi siedmiu naszych synów i siedem naszych córek. Biada nam. Och biada, ktoż nam pomoże?
Tego zadania podjął się odważny młodzieniec imieniem Tezeusz. Zanim jednak wkroczył do labiryntu, zakochana w nim siostra bestii, Ariadna, dała mu nić, którą przywiązał u wejścia do labiryntu i dzięki której mógłby się wydostać. Po mozolnych poszukiwaniach dzielny młodzian natknął się w końcu na Minotaura. Stoczyli dramatyczną walkę.
Na szczęście Tezeusz wyszedł z tego starcia zwycięsko.
We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions.
Dzięki pozostawionej uprzednio nici mógł bezpiecznie i sprawnie wyjść z labiryntu prosto w objęcia pięknej Ariadny. Koniec! Dzięki Bogu!
No nareszcie, bo już miałem wyjść. Buahaha, no opki na razie.
Mit o Tezeuszu i Ariadnie.
W labiryncie zbudowanym przez genialnego budowniczego Dedala, król Krety.
Mit... Ej, jedno słowo. Jedno słowo, zobacz, ile tego tutaj jest.